Usiądź głęboko na kanapie. Rozluźnij się. Ułóż ramiona wzdłuż tułowia. Następnie, nabierając powietrza, odwróć ramiona na zewnątrz ze ściągnięciem łopatek. Powrót do pozycji wejściowej z wydechem ustami. Wdech i wydech. Wdech ramiona na zewnątrz i wydech ramiona z powrotem. Wdech, ramiona na zewnątrz i wydech, ramiona z powrotem. Wykonaj sześć do ośmiu powtórzeń. Rozluźnij się.